Dlaczego postanowiłam wstawać o 5 rano i czy wstaję codziennie o 5 rano, o której chodzę spać i masa odpowiedzi na przeróżne pytania, które się pojawiły u mnie w ostatnim czasie dzisiaj w filmie. To pierwszy film tego typu, a prowadzę wszystkie kanały swoje social media od 8 lat. Prowadzę bloga, Instagram, Facebook. Teraz będę próbowała takiej formy przekazywania swoich informacji, także zaczynam z YouTube'em. Filmiki pogadankowe. Mam nadzieję, że mi się to uda i zapraszam Was bardzo serdecznie. Cała moja przygoda, jeśli chodzi o poranne wstawanie, rozpoczęła się od tej książki. Książka nazywa się Fenomen Poranka. Powiem Wam, że książka bardzo motywuje do zmienienia swojego życia. Nie tylko jeśli chodzi o poranne wstawanie, bo można wstać z samego rana i zmarnować ten czas. Można na przykład oglądać TikToki, bardzo lubię oglądać TikToki i nie wiadomo, kiedy upływa godzina na oglądaniu tych TikToków, a można ten czas wykorzystać do cna. I odkąd postanowiłam wstawać z samego rana, uwaga, schudłam. A bardzo zależy mi na tym, żeby stracić parę kilogramów, ponieważ w ubiegłym roku, gdy wszyscy zostaliśmy <laughs> zamknięci podczas tej pandemii, przytyłam i opornie mi idzie zrzucenie tych kilogramów. Także nawet nie wiem, czy zdajecie sobie sprawę z tego. Zastanówcie się, znacie osobę, która wstaje wcześnie rano i jest otyła? Bo ja nie. Poranne wstawanie bardzo zmieniło moje życie, nie tylko pod kątem tego, że mam więcej czasu, że schudłam, ale też pod kątem jasności umysłu i pod kątem mojej pracy. Co robię, gdy rano wstaję o 5? Mam takie dni 3 razy w tygodniu, gdzie jadę na siłownię. Jestem tam już o 5:20 i robię trening. Trening złożony z rozgrzewki i później wybieram sobie, które partie ciała chcę ćwiczyć. Czy górne, czy te dolne. To 3 razy w tygodniu. A dni, w których pozostaję w domu, mam na dole bieżnię. Ćwiczę na bieżni 10-15 minut. Później robię przysiady i brzuszki. Co ja gadam 10-15 minut? Jeżeli ćwiczę w domu, to minimum 30 minut na bieżni. Nagrywam też to na swoim Instagramie, motywuję Was do tego. Następnie, gdy uda mi się już wykonać te ćwiczenia, zazwyczaj przyjmuję leki, ponieważ zdiagnozowano u mnie niedoczynność tarczycy. Odczekać muszę pół godziny, zanim zjem śniadanie, więc w tym czasie zazwyczaj idę medytować, stosować afirmacje. To zazwyczaj trwa tylko kilka minut, szczególnie gdy teraz się chce, ponieważ jest bardzo piękna pogoda na podwórku, więc wychodzę codziennie rano na taras, żeby to zrobić. I następnie idę się myć, robić śniadanie, przebierać, budzić dzieci, wieźć je do szkoły i przedszkola. Są też takie dni, kiedy po prostu praca się napiętrza, więc siedzę na siedzę przy komputerze i działam, odpisuję na maile. Bywały też takie momenty, kiedy zostawało mi trochę czasu. Zazwyczaj wtedy czytam 10 stron książki, ale to naprawdę jest bardzo rzadko, bo mi się wydaje, że ten czas z rana upływa znacznie szybciej niż ten czas z wieczora. Najczęściej zadawanym pytaniem jest, o której chodzę spać, gdy wstaję tak wcześnie rano o 5. Otóż chodzę spać o 22:30, o 23:00, zdarzało się, że i o północy i nie czułam się zmęczona. Dlaczego? To też jest bardzo ważne, kluczowe pytanie. Zauważyłam, że nasz organizm to jest bardzo inteligentna bestia. Gdy spałam książkowe 8 godzin, byłam bardziej niewyspana niż gdy śpię teraz w krótszej ilości czasu. Uważam, że nasz organizm szybko bardzo się przyzwyczaja do nowych sytuacji i gdy mój organizm jest przygotowany na to, że śpię mniej, to ten sen jest bardziej głęboki, bardziej regeneracyjny. A gdy spałam 8 godzin, często budziłam się w nocy z jakimiś głupimi myślami, <laughs> nie wiedziałam, co ze sobą zrobić. Także ten krótszy czas snu lepiej na mnie wpłynął. Jak wiadomo, sen jest bardzo ważny, ale co jest bardzo ważne, jeśli chodzi o poranne wstawanie, o regularność. Jeżeli już chodzimy spać 22, 23, wybierzmy sobie jakąś godzinę i chociażby się paliło i waliło, starajmy się pójść o tej godzinie spać. Jeżeli wstajemy codziennie o 5, no to starajmy się <laughs> wstawać o tej 5. Nie może być to 5:20, 5:30, ani 6. Po 20 dniach tego wyzwania, które sama na siebie narzuciłam, mój organizm tak szybko i sprytnie się przestawił, że budziłam się przed budzikiem. Także to też było coś niesamowitego, ponieważ stwierdziłam, że jak to? <laughs> Przecież budzik jest za 5 minut, a ja już się przebudziłam. Myślałam, że to środek nocy, ale to tylko pokazuje, jak działa nasza podświadomość. Może powinnam też to jest mój pierwszy raz taki gadany, więc <laughs> wiecie, może powinnam zacząć ten film o tym, dlaczego chciałam wstawać wcześnie. Oczywiście zmotywowała mnie do tego książka Fenomen Poranka, ale też przyszedł taki okres w moim życiu, kiedy nie miałam dla siebie czasu. Oczywiście utrata wagi jest numerem 1, ale też samorozwój, to, żeby zmienić swoje życie, żeby poczuć się, że człowiek nieustannie działa. Przecież każdy z nas chciałby być szczęśliwy. Ja zawsze mówię i uważam, że w życiu nie chodzi o to, żeby prześlizgnąć się przez życie byle jak, ale żeby wycisnąć z tego życia jak z cytryny najwięcej, ile się da. I tak samo te poranki. Ja czuję, że skoro zaczęłam z tymi porankami, To, że mogę zrobić wszystko, skoro taka rzecz jak wstawanie rano, która zawsze była dla mnie bardzo ciężka, bo jestem typem sowy, gdzie mogłabym do pierwszej, drugiej, trzeciej siedzieć przy komputerze, a następnie do 13 spać, ta rzecz wstawania wczesnego była dla mnie nie do wykonania. Bardzo ciężko było mi wstać pierwszego poranka, ale zaczęłam od tego, że zmusiłam się, <laughs> szłam taka na wpół śpiąca do łazienki i spłukałam twarz zimną wodą. Wówczas poczułam się już lepiej, następnie bardzo zimną wodą umyłam zęby i człowiek się już poczuł taki orzeźwiony. Powiecie, że można by było wskoczyć od razu pod prysznic i również zaczerpnąć takiego orzeźwienia, ale na prysznic trzeba zasłużyć, moi drodzy. Trzeba poćwiczyć i się spocić i wtedy można <laughs> zasłużyć na prysznic. Odkąd stosuję te poranki, naprawdę jestem szczęśliwsza. Nie wiem, czy ze względu ćwiczeń fizycznych, na które nie miałam czasu w ciągu dnia, bo ja naprawdę bardzo dużo rzeczy robię w życiu. Robię rzęsy, pracuję w salonie, piszę bloga, prowadzę Instagram, robię zdjęcia na zlecenie, także bardzo ciężko mi byłoby jeszcze wcisnąć w ten czas ćwiczenia, a przecież jeszcze mam dzieci, które trzeba odebrać ze szkoły i z przedszkola i spędzić z nimi popołudnie, bo też nie sposób mieć dzieci i się nimi nie <laughs> zajmować. Chociaż chłopcy są już tacy duzi, żeby sobie poradzili, ale to też nie na tym macierzyństwo polega. Także ta piąta jest godziną idealną, jeśli chodzi o ćwiczenia i zrobienie czegoś dla siebie. Ogólnie bardzo skupiam się na moim Instagramie i społeczność, którą tam zebrałam, bardzo się również podjarała tym, tak jak ja, wstawaniem z samego rana. Dziewczyny wstają, widzę, oznaczają mnie. Również kupiły wyzwanie, które wydałam. Wydałam takie wyzwanie, w którym macie 11 kart do druku. Wszystko opisane, zmotywowane, bo ja bardziej jestem osobą taką piszącą niż mówiącą. Także bardzo łatwo mi przyszło napisanie tego wyzwania i dziewczyny właśnie kupiły je, wzięły w nim udział i cały czas biorą, bo mogą przyłączyć się do tego w każdej chwili. Ja tutaj pod spodem zostawiam link Wam też do tego wyzwania i do mojego Instagramu. Możecie się przyłączyć do wspólnego wyzwania. Chciałam powiedzieć do wspólnej zabawy, ale również można potraktować to jak zabawę. Wtedy będzie łatwiej to przełknąć, tak? Czy się uda <laughs> wstać rano, czy się nie uda. Niesamowicie się cieszę, że bardzo dużo osób zainspirowałam do zmiany w swoim życiu. Ogólnie nigdy nie lubiłam takich Gadek motywacyjnych. Wstań rano, a zmienisz swoje życie. Wstawaj rano, a twoje życie zmieni się na lepsze, schudniesz i tak dalej, i tak dalej. Ale czytając tą książkę uwierzyłam, że to jest prawda i przekonując się na własnej skórze uwierzyłam, że to jest prawda i jestem niesamowicie szczęśliwa, że wcieliłam to w swoje życie, że mam bardzo dużo czasu z rana, że wszyscy wstajemy, że wybieramy się do szkoły, przedszkola, do pracy bez stresu, bez żadnego zbędnego napięcia. Szybko, szybko, bo nie zdążymy. A też ciekawostkę opowiem Wam, jak to wyglądało u nas wcześniej. Wcześniej budzik dzwonił o 7:00, wrzucało się te drzemki i w ostatniej chwili wychodziło się na spidzie z domu, często bez śniadania i ledwo chłopaki zdążali do szkoły i przedszkola. A teraz po prostu przyszły takie fajne czasy, jeśli mogę tak powiedzieć, w naszym domu i wszystko robimy na spokojnie. I ten czas z rana jest takim zbawieniem. Ja mogę na spokojnie każdego dnia umyć włosy, wziąć prysznic, umalować się i <laughs> nie wstydzić się, nie chodzić tak jak lump pod szkołą. Także bardzo Was zachęcam do tego, żeby wstać rano wcześniej. Jeśli nie jesteście przekonani, książka na pewno Was przekona, wyzwanie na pewno Was przekona. Też skomentowała mi ostatnio taka jedna dziewczyna, że nie każdy się do tego nadaje. Oczywiście nie każdy się do tego nadaje, ale małymi kroczkami można zmienić swoje życie. Nie musisz od razu, jeśli wstajesz o 10, wstawać o 5. Możesz każdego dnia robić to stopniowo, każdego dnia wstawać pół godziny wcześniej. Ja zrobiłam to drastycznie, dlatego że bardzo lubię pozytywne zmiany wcielać w swoje życie szybko i na dobre mi to wyszło. Także mam nadzieję, że i Wam się uda. Będę trzymać za Was kciuki. Jak na pierwszy raz rozgadałam się aż za dużo. <laughs> Także to wszystko. Zostawcie mi w komentarzu wiadomość, o której wstajecie i życzę Wam wszystkiego dobrego. Buziaki, hej!